Cześć, witajcie, z tej strony Bezi i mam dla was kolejny odcinek Gothica. Poprzedni odcinek skończył się dość nietypowo, ponieważ jakby skręciłem z Gomezem i tak jakby skończyło mi się miejsce na dysku. No i wybaczcie mi to. Teraz, no, jestem w innym miejscu niż skończyliśmy poprzednio. Dobra, lecimy do obozu pod Dustiego. Zostawimy zostali gotowy, gdzie mam zwerbować nowego członka dla pracy. To chyba nie za okazję. Spoko, idziemy do... Czekajcie, którym się tam prosto chyba. Tak. A jaką mam broń? Aha, bo my mamy ten toporek. A, aha, no tak, bo ja sobie wojownika dałem. Czy nie dałem, tylko kupiłem. Widzę, że mam jeszcze 10 punktów nauki. Zakładam się, że wydam to może na... Nie, może na siłę, może na zręczność. Albo po prostu poczekam, aż wbiję kolejny level i sobie wbiję do broni jednoręcznej na mistrza. Bo ja chyba będę grał bronią jednoręczną. Znaczy nie jestem pewien, ale trzeba tak. Czekajcie, jeszcze sobie to save'nę. Dobra, lecimy. Jak już mówiłem, ja chyba będę grał bronią jednoręczną, przynajmniej na początku, potem będę się starał wbijać w dwuręczną, ponieważ jak wiadomo Uriziel, czyli taki, mi się wydaje, że to jest najsilniejszy miecz w Gothicu 1, lecz nie jestem pewien, lecz tak, bo on podpala i ma takie efekty. I on jest właśnie dwuręczny. Gdyby był jednoręczny, gdyby była opcja jednoręcznego Uriziela, to chętnie bym skorzystał, lecz dwuręczny też może być. Ja w sumie bardziej wolę bronie dwuręczne. Są jakieś, są szczerze mówiąc fajniejsze. Teraz idziemy pod Dustiego, którego musimy zaprowadzić do Ball Tondrala.
Tylko zachowaj to.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mam nadzieję, że mi się nie zbuguje. Czasami mi się Dusty bugował, jak go próbowałem osiedlić chłop. Tutaj Dusty taki samotny, Dusty.
A gdybym tak dał ci te 100 bryłek?
Kurde, jak zwykle.
Zrobiłbyś to? Ale dlaczego?
Ale zjebane ujęcie.
Cóż, powiedzmy, że nie tylko ty wolisz życie w bractwie od starego obozu.
O.
To znaczy, że chcesz pójść ze mną?
To znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To wspaniale! Jestem gotowy do drogi. Możemy ruszać w każdej chwili. Ale nie zapominaj, potrzebujemy 100 bryłek rudy dla strażników.
Jestem gotowy. Możemy ruszać.
Dobra, wyjdźmy południową bramą. Przy północnym wyjściu nic nie wskuramy. Tamtejsi strażnicy są nieprzekupni. Wolałbym, żebyś to ty zajął się całą tą sprawą z rudą. Ja się nie nadaję do takich rzeczy.
Dobrze, ruszajmy.
Dobra, dawaj, idziemy. Dobra, jeszcze szybki save. Że, tak jakby co, save zawsze się nam przyda. Czekajcie, którym się... Kurde, aha, okej, R się patrzyło do tyłu.
To się już wie.
Dobra.
To się chyba nigdy...
Chodź, Dusty, mam dla ciebie.
To nie było zbyt mądre.
Dobra, nic dla ciebie nie mam, ale... Gdzie? Gdzie?
To się już nie powtórzy.
Tak długo jak...
Czekajcie? Aha, a to można tylko w biegu to R. Tym R chyba biegnie za nami. Czekaj, czekaj, strażnik.
Pewnie masz rację.
Stój! Dokąd zabierasz naszego drogiego przyjaciela?
To się już więcej nie powtórzy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Idziemy się przespacerować. A oto 100 bryłek rudy.
Nic nie widziałem.
To się chyba nigdy nie...
<laughs> Nie, on mi rozwala po prostu w tej grze. Ja nic nie widziałem. A ten frajer gdzie polazł? Ja pieprzę, gdzie on polazł?
Czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Dusty!
To nie mój problem. Był czas.
Fuck! Gdzie on polazł? What the fuck?
W tej historii...
Jebany.
To się już nie powtórzy.
No przecież był tu za mną. No centralnie za mną szedł.
Pewnie masz rację.
No Dusty, bez jaj.
Paplaniny.
No, what the fuck, gdzie...
Mam już dość tej paplaniny.
Ty skąd on wyszedł?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobra, jeszcze save'nę, bo widzę, że Dusty się będzie znowu pewnie bugował. Więc lepiej save'nąć. Mam nadzieję, że nie spotkamy żadnych stworków po drodze. Lecz wiecie co? Ja tu zrobię króciutkie cięcie i sprawdzę, czy się wszystko dobrze nagrywa. To cześć. Dobra, już jestem. Wszystko się dobrze nagrywa. What the fuck?
Co to było? Wy to widzieliście? Okej. Mam nadzieję, że to się nagrało. To tak jak już chciałem powiedzieć, nagrywa mi się wszystko dobrze, lecz kończy mi się miejsce na dysku. Więc tak, ja tu zrobię krótkie cięcie i ja doprowadzę Dustiego, żeby nie przedłużać tego. No i cześć. O, dobra, jestem już obok Baltrondala. Tondrala, sorry.
Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać.
Kogóż mi tu przyprowadziłeś? Czy jest godzien?
Cóż, bez twojego duchowego wsparcia zapewne się nie obędzie, mistrzu.
Dobrze. Od dzisiaj ten człowiek będzie moim uczniem. Każdego dnia będziesz przychodził do mojej chaty po nauki. Dla twojej duszy jeszcze nie jest zbyt późno.
Mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa. Czy mogę liczyć na twoją przychylność?
Udowodniłeś, że jesteś człowiekiem prawym. Cor Kalom powinien cię przyjąć.
Dzięki za zgodę. Jeszcze save'ik. I możemy... Nie, jeszcze chyba z Melvinem musimy pogadać, nie wiem, nie wiem. A z Dusty mam jeszcze pogadać? Nie. Dobra, Dusty, tu siedź. Siadaj, frajerze, okej. A właśnie, mam jakieś wytrychy. Fuck, nie mam. Dobra, trudno. To teraz chyba pójdziemy jeszcze do Melvina. Ten materiał będzie chyba...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Fuck, źle idę chyba. Nie no, no dobra, mogę iść tędy. Nie ma różnicy. Okej, oka.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
A właśnie, już się do mnie już odezwie, czy...
Może. Myślałem, że to się skończyło już dawno. To się już więcej nie powtórzy.
Nie, jeszcze nie mogę z nim.
W dzisiejszych czasach na nikim nie wiedzieć.
Ale właśnie, jeszcze save now. A my chyba mamy poparcie dwóch, bo tego Balnamiba i chyba i Baltonderala. Poczekajcie. Przekazać, zwrócić, Balnamib przemówi do mnie i dało się przekonać, że jestem prawdziwym. Teraz. Aha.
Dobra, jeszcze potrzebuję tam chyba 4 czy 3 zgód. Właśnie pójdę do jeszcze pójdę właśnie do tego jednego, co tam był. Tam, pod tym daszkiem. Ciekawe, czy się do mnie już odezwie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
A nie! Jeszcze nie mogę do tego. Muszę mieć zwój z zaklęciem sen. Wtedy on się do mnie odezwie. Znaczy, muszę zaczarować jednego...
To zachowaj to dla siebie.
Muszę rzucić ten czar na jednego z jego uczniów. A Melvinie.
Mam już dość tej paplaniny. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A, dobra, nie chcesz nic. O kurde, nie wiem teraz do kogo mam iść. Poczekajcie, save jeszcze. Fuck. Tylko nie wiem, gdzie są jeszcze jacyś balowie, bo ja za bardzo w Gothica 1 ja za często nie gram.
Lepiej się w to nie mieszać.
Tutaj mamy tylko nowicjuszy.
Pogadajmy lepiej.
Mam już dość tej paplaniny.
Kurde, nie jestem pewien.
Mam już dość tej paplaniny.
Jeśli myślisz, że...
Więc tu jeszcze musi być jakiś bal, tylko ja naprawdę nie pamiętam gdzie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Chodźmy do Lestera. Lester. No pokaż mi, jak dojść do nauczycieli.
Pokaż mi jak... Do nauczycieli.
Chodź za mną.
Nie wiem, czy to o to chodzi do nauczycieli, czyli do pewnie tych mistrzów, czy... Nie wiem, nie ogarniam tego, ale dobra, lecimy za Lesterem.
Zapewne od razu wiedziałem. Nie chciałbym.
Tu, tu, tu.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ale dawaj, Lester.
Myślałem, że to się skończy.
Ty jebana pało. Jestem, Lesterku.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Tak, ona sobie będzie doprowadzać do tych nauczycieli teraz. Mam taką nadzieję, on mi pokaże, gdzie oni wszyscy są chyba.
To się chyba nigdy nie skończy.
Tak, tu mnie zaprowadzi do tego.
Tam znajdziesz Baal Kadara. To on nad nami znajduje się plac treningowy świątynnych strażników.
Pogadajmy lepiej.
Zaczekam na ciebie na dole albo u Baal Namiba przy wejściu do obozu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
No jak chcesz, możesz iść, tylko że on ze mną nie chce gadać, bo kurde, tylko nie pamiętam, jakie to zadanie trzeba było wykonać.
Wierzyć we wszystko.
Fuck. Wiem, że było jakieś tam... Kurde, mam mapę? Mam mapę. Ale mapa mi chuja da. To też jest prawda, no to... Fuck. No jest Bezio. Nie, może wejdę na górę, może tam coś znajdę ciekawego.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Czy wiem, że tam są strażnicy, ale może mi coś Korangar powie, jeśli tam jeszcze tam ogólnie jest.
Zapewne masz rację.
Powinien tu być. Jest Korangar.
Kiedyś tak.
Powiesz mi coś?
Możesz...
Chcesz zostać? To chwalebne, ale ja nie poświęcam mój...
Co mam zrobić?
Najpierw musisz...
Dobra, jebać to. I tak jesteś frajerem. Może ten mi coś powie.
Rozmawiałeś z Kor Angarem? I co powiedział?
Kazał mi zgłosić się do niego, gdy już zostanę świątynnym strażnikiem.
Bo chyba to powiedział, nie?
Najwyraźniej ma o tobie wysokie mniemanie. Inaczej nie odezwałby się do ciebie.
Haha, jestem fajny.
To wielki zaszczyt zostać przez niego choćby zauważonym. Do mnie odezwał się po raz ostatni całe 2 miesiące temu.
Widzisz, jestem godny. Ty nigdy nie będziesz godny spotkania z Kor Angarem. Mistrzu, muszę ci coś wyznać. Jestem twoim ojcem. Jebać, będę tu zżynał z Władców Pierścieni, tak. Nie! Kurwa! Fakt, że akurat save'łem. Aż wolniej się nie da wczytywać. No. Och, no, wczytaj się, chcę wypić Actimela w końcu. Nie, no dobra, ja jest dawaj, no wczytuj się. Gra mnie robi w chuja, no. Dobra, lecimy. Gdzie są ci zasrani misterzowie?
Hej, ty! Masz szczęście. Chętnie.